w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
osiemdziesiąty rok pani w Jastrzębiu pamięta. Jakie to były czasy?
Osiemdziesiątki?
osiemdziesiąty, no. Tak, były te strajki. Pamięta pani?
No jak nie? No co, wzięłam córki malutkiej, bo strajkował na kopalni i tam żeśmy siedzieli <laughs> przy płocie, to obiad mu zaniosłam, a to to pamiętam.
Jak miasto wtedy wyglądało? Bardzo się zmieniło teraz?
No bardzo, bardzo. W porównaniu z tym, co było, to wiadomo, to bardzo.
Te porozumienia jastrzębskie dużo dały ludziom?
No dały, no ale dały, no dały. Bo, a, bo strajkowali, a później się dopominali o niedzielę, o to, wie pani, to dały, nie dały, nie?
Widzę, że pani taka bez przekonania do tych wspomnień.
No, no bez, bez.
Ciężko się to wspomina?
Ciężko, ciężko. No bo wie pani, no chodziło się na tego. Dzieci małe, on strajkował, no przecież nie przyjdzie do domu, jak wszyscy strajkują, no ale później już przyszedł, no i no ciężko było, bardzo ciężko.
Oj, tak było, żeśmy rowerami na przyjaźń z turystycznej jeździły do pracy szefowo, a po drodze stały czołgi, policja, wojsko. No i tak żeśmy pracowali.
Te porozumienia jastrzębskie dużo zmieniły?
No to już od tego czasu na pewno dużo, do takich czasów bym nie chciała więcej wracać.
Mhm.
Co się zmieniło wtedy, nawet w sklepie pracowałam, to za, z powodu jajek, że gdzieś tam któraś sobie odstawiła pod regał, to trafiliśmy na policję. Zeznawaliśmy, że dlaczego te jajka nie były na sklepie. Ja zaszłam na drugą zmianę, nie wiedziałam nic kompletnie. Znaleźli te jajka, przyszła kontrola. No i tak to było właśnie.
Miasto się bardzo zmieniło?
No dla mnie to o sto procent się zmieniło wszystko w ogóle. W życiu bym nie chciała takich czasów, jak niektórzy sobie jeszcze wspominają i chcieliby do tego wrócić.
Absolutnie.
Niczego w sklepach nie było. W sumie trzeba było tylko pilnować ten sklep. Jak towar przyszedł, to chcieli wynieść tych sklepowych z tego sklepu. Ludzie byli tak sfrustrowani. A potem siedzieliśmy i ustawialiśmy y, ocet chyba, już zapomniałam, jakieś sałatki z pomidorów chyba, takie w słoikach, to były dyżurujące na półkach. I sami siadaliśmy nisko, można było się położyć na tych regałach. No tak to było.
Ciężkie czasy.
Ciężkie czasy. Nie chciałabym do nich w życiu już, ja to na pewno nie wrócę, ale żeby dzieci moje nie wracały.
Teraz się bardzo, bardzo dużo zmieniło i jesteśmy zadowoleni. Co chwilę coś nowego się dzieje, nowe chodniki, nowe jakieś różne spacerowe, rowerowe, nie?
Trasy.
No.
Trasy, co jeszcze? I kościoły mamy otwarte.
Tu, a ja mieszkam tu na dziesiątym piętrze, to tu było widać daleko, a tutaj jak, jak przyjechało wojsko, jak rozganiali tych górników, to wszystko, jak to uciekało, bo to był grudzień, śnieg, to, to dopiero było widać jak na dłoni wszystko, nie?
No mój też.
Mhm. Pani mówi, że pamięta też.
Też mąż strajki o strajkach, jeżeli było, nie, uwięzieni siedzieli, siedzieli za bramami, y, żeśmy nosili im jedzenie i w ogóle, także przeżyliśmy to. Mąż na emeryturze, doczekał się emerytury, mamy działkę i teraz chodzimy na działkę zamiast tu po mieście, nie, żeby nie zarazić się. Cieszymy się tym.
Radio dziewięćdziesiąt. My Państwa chcieliśmy zapytać o rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Czy wy pamiętacie, jak w osiemdziesiątym roku było w Jastrzębiu?
No było nieciekawie, nie było nieciekawie, było ciężko, małe dzieci, człowiek do pracy, bo to akurat był okres pracy. No i co, co więcej powiem, no nie, było, było niefajnie.
Były strajki, prawda?
Były tak.
Pamiętacie, jak to miasto wyglądało wtedy?
No było miasto wymarłe.
No, no.
Miasto było wymarłe, no i wiecie, no ale tak, do sklepu trzeba było iść i wszystkie swoje pozałatwiać.
Mhm.
No, a tak to no jakoś, jakoś się żyło, jakoś to przeszło. No, było, było co jeść, no zmieniło
Dużo się zmieniło od tamtego czasu?
W ogóle, w ogóle w Polsce się wszystko zmieniło, nie?
się bardzo dużo. No, no bardzo dużo się zmieniło i na lepsze się zmieniło.
Można powiedzieć.
Na niektóre rzeczy też może trochę gorsze, o, mi okulary mi parują.
Pytamy, bo jest czterdzieści lat porozumienia Jastrzębskiego, to nie bez powodu tutaj jesteśmy.
No, tak, tak, tak.
Nie, to powiem, powiem pani, że to dzień a noc, nie?
Nie, nie, no dużo się zmieniło, lepiej, polepszyło się dla młodzieży i dla matek i dzieci, <laughs> i dla matek, i dla ludzi starszych też. No, także ogromną robotę zrobiło społeczeństwo. I